Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Redline. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego sierpnia.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku sto sześćdziesiąt procent na kosę. W dzisiejszym odcinku główną skrzyneczką będzie właśnie cztery procent na Marble Fade'a, dziesięć tych skrzyneczek na jednego gracza. Dajemy czterech graczy, co łącznie daje sto sześćdziesiąt procent na to, że Marble Fade się pojawi. Jest to bitwa za tysiąc złotych, stać nas na takie trzy, więc przynajmniej jedną musimy wygrać i mam nadzieję, że w stylu spektakularnym, czyli ze trzy cztery Marble Fade'y. Na to naprawdę bardzo mocno liczę. Wiadomo, nie da się wygrać wszystkich, znaczy da się wygrać wszystkie trzy, ale też naprawdę trzeba być mega fartem. Ja liczę na jedną soczystą z tych trzech. Tyle mi wystarczy C S G O Skins. Zobaczcie, jak nie jestem wymagający, więc dawajcie teraz te Marble Fade'y. No i niszczymy cały system C S G O Skinsa. Dobra, Asimowy. Zawsze coś, słuchajcie, zawsze lepiej mieć niż nie mieć, bo może to być tak, jak ja to mówię. Asik, o nie, Marble Fade u Alexa. Ma i teraz ja zdobyłem Marble Fade'a na przykład i jest moje prowadzenie dzięki temu, że mam kałaszka Asimowa zamiast remisu. Więc y, to jest skin naprawdę, który może się przydać, a czy się przyda, oczywiście się okaże. Na razie jeden Marble Fade. Mm, ogólnie dwa Marble Fade'y w bitwie i moje zwycięstwo to już jest, słuchajcie, nie, wszy-, cała kasa, którą miałem na cały odcinek. Od razu, no nie? I zostały dwie bitwy. Wie, oj, dobra, są dwa Marble Fade'y. Teraz mój trzeci i zdobywamy remis, w którym walczymy o nie, trzy sztuki Marble Fade'a. Czyżby to nie był scenariusz idealny? Jeszcze moje zwy-, no niestety nie, dobra. Nie mamy scenariusza idealnego. Jest niestety pierwsza przegrana. trzy trzysta było. Tak jak ja mówiłem, ja nastawiam się na jeden konkretny win. Naprawdę więcej nie potrzebuję, bo wiem, że w przypadku jednego naprawdę bardzo dobrego wina, tutaj nawet może się pojawić skiny warte pięć, sześć koła, siedem. Są to są na, jak najbardziej wartości realne, nie że sobie rzucam naprawdę, że jakieś super, mega ogromne szczęście. Nie, nie, nie. To tak, o, jest Marble Fade, jest Marble Fade. Zaczynamy z Marble Fade'em, jeszcze osiem skrzyneczek, więc może być ich zdecydowanie więcej, więc proszę C S G O Skinsik, lecimy z Marble Fade'ami. Dobra, na razie jedna sztuka. Jeszcze sześć skrzyń, żeby z jedną sztukę jeszcze dostać. No wiadomo, ja tu jestem jak najbardziej chętny C S G O Skins, żeby przygarnąć jeszcze jedną sztukę, bo jest naprawdę mega, mega bardzo mi po-, Dobra, jest remis. Jest remis Marble Fade'owy.
Nadszedł moment, w którym właśnie jakiś kałaszek, Asimov, Wildfire lub coś pod jakiś Bowie y, mogą być game changerami całej bitwy. Zostały dwie skrzynie, żeby to zdobyć. Jeśli nie, no to następuje tutaj wybór zwycięzcy przez stronę. Bowie był bardzo blisko. Czemu on nam poleciał? Czemu przeleciał nam Bowie Knife, który mógł... Dobra, nie ma. Jest losowanie, słuchajcie. Losowanie o nasz cały odcinek jest w tym momencie. Wszyscy widzowie siedzą z kciukami. Jest dobra, mamy to. Mamy to. Pieniądze za odcinek już są, więc teraz nadeszła bitwa numer trzy. Bitwa na czysto. Totalnie czyste konto. Jest wszystko to, co uda się zwyciężyć, jeśli uda się zwyciężyć, jest nasze. Bo już całą wartość odcinka mamy za te dwa Marble Fade'y, które poleciały w poprzedniej bitwie, więc idziemy z tym. Idziemy z tym. Tutaj nie ma lipy. Tutaj nie ma miejsca na lipę. O, jest pierwszy Marble Fade, super. Dawajcie, cztery Marble... Ej, cztery Marble Fade'y i to jest, słuchajcie, dobra, jest mój. Jest sześć koła bitwa. I tutaj to jest sam początek dopiero, zobaczcie. Już mamy warte skiny trzy tysiące, więc może być to najlepsza bitwa. Może być to najlepsza bitwa. W tamtej były dwa Marble Fade'y, a w pierwszej ile było? Też chyba dwa, tak? I plus jeszcze jakiś skinek chyba, plus jeszcze jakiś skinek. Więc idziemy teraz po rekordową bitwę w odcinku sto sześćdziesiąt procent na Marble Fade'a. Jeśli będzie kolejny remis i zwyciężę, to i tak jest super mega ekstra. Więc nawet nie musisz teraz wybrać Marble Fade. Może być remis i niech ja zostanę zwycięzcą. Ty, no, w sumie Wildfire'a potrzebuję. Wildfire'a, Bowiego lub e, Kałaszka Simowa. Oj, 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 potrójny remis, potrójny remis. Jeszcze jedna kosa dla Michaela i to będzie na... Dobra, potrójny remis, potrójny remis, potrójny remis. Idziemy po to, idziemy po to, idziemy po to, idziemy po to. Mamy to. Po fali, słuchajcie, mega porażek, mega porażek. Ile my ich mieliśmy, ile my mieliśmy tych porażek. Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w C S ie i liczbę od jednego do sześciu. W poprzednich odcinkach niszczyły nas. Zrobiliśmy jeden mocny odcinek. I tutaj, słuchajcie, poszło nam cudownie, pięknie. To było, słuchajcie, piękne. Czy coś ja tutaj muszę mówić? Jeden Marble Fade leci na sprzedaż. Jeden Marble Fade leci na sprzedaż, bo i tak jest, słuchajcie, więcej. Mamy trzy Marble Fade'y, mieliśmy łącznie cztery, jest trzy, są warte cztery i pół, więc jest to bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy iść case battle'ka z inną skrzynką, czy kontynuować to. I to fale remisów, słuchajcie, to remisy dzisiaj są po mojej stronie, nic innego, tylko remisy. Nie wiem, czy za wszystko nie zrobić właśnie e, takiej bitwy z Marble Fade'ami. Może się to sprawdzi, będzie trze... Dobra, robimy, moi drodzy. Jest to aż szesnaście skrzyń z Marble Fade'em.
Nie wiem, czy kiedykolwiek robiłem tak gigantyczną bitwę na Marble Fade'y. Ja myślę, że też takie mogliście nie widzieć, więc i mamy możliwość przetestowania tego, więc to robimy. Nie wiem, ile to jest procent na Marble Fade'a, nie będę nawet tego aktualnie liczyć, bo pewnie się pomylę, więc... Chociaż czekajcie, to jest e, szesnaście razy cztery razy cztery, bo tutaj liczyłem tak, szesnaście razy cztery razy cztery, dwieście pięćdziesiąt sześć procent na Marble Fade'a w aktualnej bitwie, w której jesteśmy, więc może sypnąć, może sypnąć, a może nie. Jest też taka szansa, nie jest duża, bo jest wręcz minimalna, kurczę, że były same właśnie, no już to, to już nie będzie takiej szansy, bo jest Asimov, ale jest tak naprawdę taka minimalna szansa, że polecą same ten, same naklejki, to by była naprawdę beznadziejna bitwa. Ja już jestem i tak szczęśliwy, ale kurczę, żeby tutaj jeszcze wygrać ze cztery sztuki Marble Fade'a. O, jest pierwszy u Isamu. No to moglibyśmy zacząć robić, wiecie, jakieś mega mocarne odcinki, w których naprawdę... O, kolejny Marble Fade, są już dwie sztuki. Plus ma Emily i tego, Asimowa, więc to jest naprawdę duże utrudnienie, bo ja muszę trafić jednocześnie Marble Fade'a plus coś powyżej Asimowa. Coś powyżej Asimowa potrzebuję, żeby tutaj jeszcze chociaż się wyrównać, żeby chociaż się wyrównać. Więc zobaczmy, mam jeszcze sporo skrzynek. Mam jeszcze sporo skrzynek, może dwa Marble Fade'y trafię, no to będzie easy win, no ale o kurde, kolejny Marble Fade, czyli tak, już są trzy, już są trzy w tej bitwie. Nie, dawaj, teraz dla mnie czwarty, teraz dla mnie czwarty, no bitwa naprawdę gigantyczna, nie ma co się oszukiwać, bo jest aż szesnaście skrzyneczek, cztery procent na Marble Fade'a, ostatnie pięć skrzyń. Jest Marble Fade, kurczę, tylko teraz Emily jest naprawdę gigantycznym problemem, bo nie dość, że ona ma Asimowa, jest Bowie, jest Bowie, jest Bowie, ojojoj, nie, jeden skin, jeden skin, Wildfire lub coś podobnego, proszę, Emily, czemu musiałaś trafić tego Wildfire'a? Ten Wildfire jest totalnym przesądzeniem wszystkiego, proszę, proszę, ten moment, ta chwila, w tym momencie, nie, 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 nie. Emily zniszczyła wszystkich, Emily zniszczyła wszystkich, ja pierdzielę, nie, osiem czterysta, osiem czterysta było do zgarnięcia w tej bitwie, przecież ten odcinek byłby pięknie, cztery i pół plus osiem czterysta, jednym skinem, dosłownie jednym skinem to przegraliśmy, nie wiadomo, ja i tak jestem szczęśliwy z wyniku tego, który był, ale kurde, mogło być jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, no ale miejmy nadzieję, że ten odcinek jest zwiastunem powrotu mojego szczęścia właśnie do otwierania skrzyneczek. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę najlepszy kodzik, klikacie tutaj plusik, Wowka E T, dodaję dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. Ja jeszcze idę na event, idziemy jeszcze na event, wykorzystać wszystkie punkty, które mam.
Mm, zapłać. Dobra, punkciki zostały wykorzystane. Mamy osiemdziesiąt pięć złotych, więc to jest troszeczkę za mało, ale byśmy zrobili jeszcze jakąś taką przyjemną bitewkę e, ze skinów takich tańszych, które tutaj mam. Nawet te rękawice, czekajcie, odblokujmy sobie. Dobra, mm, zrobiłbym sobie jeszcze jakąś przyjemną taką bitewkę do rozegrania. Mm, tylko kurczę, agenci są trochę przejedzeni, nie ma co się oszukiwać, że, bo tak jest po prostu. Mm, pięćdziesiątki na A W P, fajne całkiem. Mm, Bravo case. Bravo case i Beast case. Dobra, e, ja chcę to zrobić, e, ponieważ są to skrzynie, z których kiedyś dużo korzystałem, więc daję po prostu co jakiś czas szansę tym skrzyneczkom, żeby je przetestować. Tutaj Bravo Case jest Rare Special, Special Item, więc tutaj o to chodzi, że to jest skrzyneczka odwzorowana z C S a jak najmocniej, więc tak to po prostu funkcjonuje. No i co, sześćset złotych taka bitewka, zaczynamy to, miejmy nadzieję, że będzie win, bo szczęście miało powrócić, więc jeśli powróciło, no to powinienem to wygrać i to naprawdę jakimś fajnym skinem, więc zobaczmy, jest, o kurde, teraz nawet nie wiem, który skin, jest mój najlepszy, ok, są inne Neon Noiry, ale mój jest w lepszym stanie, dzięki czemu obejmujemy prowadzenie, teraz je tracę niestety. Dobra, Beast Case'ik, idzie to dosyć mocno wszystko wyrównanie, że tak powiem. Różnice nie są jakieś ogromne. Da radę tym jednym Bravo Case'em odmienić aktualnie wszystko, ale to jest raczej bardzo tani skin, więc nie wystarcza. tysiąc dziewięćdziesiąt sześć złotych. W sumie to nie jest jakaś wielka wartość jak na bitwę czteroosobową, ale lepiej by było to mieć niż nie mieć. Trudno. Mocne rzeczy działy się dzisiaj w dzisiejszym odcinku, nie ma co się oszukiwać. Ta, słuchajcie, przedostatnia bitwa mogła naprawdę być bardzo mocna. Niestety nie wyszło. Ale ja będę próbować. Ten, kto próbuje, w końcu mu wyjdzie, więc tak musi być. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.